Się od dzikich zwierząt. Matko, niedźwiedź!
Niedźwiedź, niedźwiedź, chuj nie niedźwiedź. Chowaj się, ślepy durniu.
Ratuj mnie!
W końcu będzie porządek.
Czyś ty kiedy widział niedźwiedzia w kształcie dzika?
Mam z...
A tak, byłbym za...
Dawid. After.
Słuchaj, Dawid, trzymaj się mnie, a nic ci nie gro... Za... Proszę państwa, połykacz ognia się znalazł. Jam to, nie chwaląc się, sprawił.
A co z diabołem?
Yy, jak to, nie wrócił?
Wrócił, tyle że jakoś dziwnie się zachowuje.
Siedzi osowiały jakiś, a życia w nim tyle, co w marchewce.
No nie wiem, może się wilczych jagód nażarł. Albo co?
Uwaga, uwaga! Piękne panie, szlachetni panowie i wy, kochane dzieci! Zapraszam wszystkich na unikalny pokaz połykania ogni!
Szani, chodźmy obejrzeć te sztuczki. Za życia nigdy czegoś takiego nie widziałem. To była moja pie... Uratowaliśmy mu dupę. Jakbym miał drugie życie, zostałbym wiedźminem.
Choroblicie wyglądasz.
Popatrz, Shani. Ta drabina aż woła, żebyśmy weszli sobie na górę i pokonwersowali.
No to chodźmy.
Ale jak to? Tak po prostu?
A jak inaczej można wejść po drabinie? No to siądźmy sobie.
Tak po prostu?
No to słucham. O czym chciałeś ze mną porozmawiać? Przepraszam. Pokonwersować.
No więc w zasadzie to, wiesz, chodzi o to, że
Tak? No, wyduś to z siebie.
E, ja...
No właśnie, tak myślałam. Chodźmy na dół.
No, Józek, co ty tam wyprawiasz tyle czasu?
Ale co tak myślałam? Onieśmielasz mnie.
<laughs> Widzieliście, co wyłowił? Stary garnek.
Może jego dziewucha nosi na nogach garnki zamiast butów.
Miałeś wyłowić mojego buta. Jak mam teraz tańcować w jednym bucie? Trza mieć buty na weselu.
Szukałem, ale nie ma. Może w mule się zagrzebał.
Sam się teraz w mule zagrzeb. Głupia zabawa.
Co tu się dzieje?
Bawią się w wyłowić bucik. Nie słyszałeś o tym?
Nigdy na szlacheckich dworach nie ma takich zabaw. Na czym to?
Panna wrzuca bucik do wody, a jej kawaler musi go wyłowić.
A ten co ma na łbie? Widać mutanty nie tylko...
O!
To jeszcze nie koniec. Podoba mi się ta zabawa. Shani, dawaj but. Wyłowię go i udowodnię wszystkim, że mi na tobie zależy.
Tylko mnie obserwuj, Shani.
Nie mogę oderwać oczu.
Widzieliście, jak ochoczo się zabrał za łowienie buta?
W gębie jest moc.
A myślałem, że znam wsiowe obyczaje, ale o tym z butem nie słyszałem.
Skoro już go poznałeś, to może zamiast gadać, wskoczysz do wody i wyłowisz mój but. Jak zamoknie, to już co chcesz, Geralt?
No rzeczywiście, mułu tutaj popachy.
Widzę, że muliste dno nie przeszkodziło ci znaleźć mój but i wszystkie inne, które zostały wrzucone do tego jeziora.
Zawsze lepiej zrobić trochę więcej, choćby to miało iść na marne, niż trochę za mało i tego żałować.
Nie znałam tej teorii.
Jak się już zgadało o teorii, to może porozmawiamy o praktyce. Każdej pannie, której bucik wyłowiłem, mogę go wsunąć, jeżeli ona zechce. Na nóżkę, oczywiście.
Jesteś bardzo wspaniałomyślny.
Nie wiedziałaś? Chyba zasłużyłem na całusa, co?
Pozanoś buty właścicielkom. Może któraś się skusi.
Nie bądź zazdrosna, Shani, tylko żartowałem. Tamte mnie nie obchodzą. No nic. Poznajesz, co to jest, Kopciuszku?
Mój but?
Mhm. A teraz wystaw stópkę i pozwól, że ci go wsunę.
Dziękuję.
Widziałyście, jak szybko wyłowił jej buta?
Dobrze było popływać. Zróbmy coś jeszcze. Najlepiej coś szalonego. Tak sobie przycupnęła i tylko czeka na okazję, co?
Jaką okazję? W krzyżu mnie łupie od zamiatania młyna. Tom przycupnęła.
Jak to mówią, w starym piecu ogień gorze.
Jakbym była w twoim wieku, inaczej byś śpiewał. Piszczał jak małe kocie.
Uwaga! Uwaga! Za chwilę zobaczycie czary i dziwy. Za chwilę ja...
Wieczny ogień zbaw od
Tak, piękni.
Chorowicie wyglądasz.
Przecież piernik to zwykła mąka, miód, jaja i przyprawy.
Pozwolę się nie zgodzić. Przy robieniu piernika najważniejszą przyprawą jest czas.
Słyszysz, Shani? Co on tam bredzi?
Cicho, posłuchajmy, to się dowiemy.
Jak to? Najważniejszą przyprawą jest czas?
To czas nadaje mu odpowiedniej konsystencji. Czas sprawia, że jest idealnie chrupki na zewnątrz i cudownie wilgotny w środku.
No, a ile tego czasu by trzeba?
Tego nie znajdziecie w żadnym przepisie. Trzeba dać ponieść się zmysłom, żeby mogły dotykać czasu, wąchać go, a nawet chłeptać. Czas jest kluczem. Witaj, Shani. Pozwolisz, że się przedstawię. Jestem Gaunter O'Dim. Piękna suknia. Do twarzy ci w tym kolorze.
Dziękuję. Dużo o tobie słyszałam, ale nie wiedziałam, że jesteś kucharzem. Tak dużo wiesz o piernikach.
Ja po prostu dużo wiem o wszystkim.
Ta? No to ciekawy jestem, co wiesz o mnie.
Zawsze byłeś tym gorszym bratem. Od dziecka zazdrościłeś Olgierdowi wszystkiego, bo chciałeś być taki jak on.
Bzdura! Nigdy nie zazdrościłem mojemu bratu.
Owszem, był dla ciebie niedościgłym wzorem. Olgierd szybciej biegał, lepiej strzelał, był silniejszy. To Olgierd pierwszy nauczył się czytać, chociaż bardzo się starałeś. Kiedy dorośliście, to on wybierał dziewczęta. Dla ciebie zostawały resztki.
Przepraszam cię, Shani. Żałuję, że musisz wysłuchiwać tego...
Nie łudź się, Shani też nie jest tu ze względu na ciebie, tylko na Geralta. Widać, pisana ci jest rola nędznej kopii. Przy okazji, Olgierd też tańczył dużo lepiej od ciebie.
Łżesz jak pies! To mój brat! Kochałem go!
Pytanie brzmi, czy ty byłeś dla niego równie drogi, jak on dla ciebie?
Po śmierci zrobił ze mnie bohatera. W czasie mojej ostatniej bijatyki rzuciło się na mnie pięciu chłopa. Nie przeczę. Chciałem się wycofać. Zbiegłem do piwnicy i tam mnie dopadli, jak szczura. A wiesz, co wtedy zrobił Olgierd? Opowiedział wszystkim, że sam się na nich rzuciłem.
Ciekaw jestem, skąd to wszystko wiesz.
Olgierd często przychodzi na mój grób. Upija się i opowiada o starych czasach. Nie widzi mnie, ale ja słyszę każde jego słowo. Stąd to wszystko wiem.
Cóż, może kiedyś powie coś, co cię bardzo zaskoczy.
Niby co takiego?
Dłużej nie będę przeszkadzał. Miłej zabawy życzę, bo wiecie, czas... Czas ucieka.
Shani, przepraszam, ja...
Daj spokój, nie przejmuj się. Mieliśmy się bawić, pamiętasz? Chodźmy, noc jeszcze młoda.
Shani, to wszystko ugarstwo.
Nie denerwuj się.
Olgierd był nie tylko moim bratem. Był moim najlepszym przyjacielem.
Już daj spokój, wierzę ci. A teraz baw się, bo czas ucieka. Muszę cię na chwilę zostawić. Jestem druhną i w czasie oczepin moje miejsce będzie przy pannie młodej.
Idź, Shani, ja sobie poradzę. Możesz być o mnie spokojna.
Panie i panowie, ponieważ już dawno się tak dobrze nie bawiłem, postanowiłem wygłosić mowę.
Geralt, nie trzeba.
Dobra, nie chcecie, to nie, ale żałujcie. To miało być piękne przemówienie.
Dochodzi północ. Pora na oczepiny.
Nie zapominajmy o tym, że ty też jesteś panną, Shani.
Już północ wybiła, oczepin czas. Co się w duszy komu gra, co kto w swoich widzi snach. Czy to grzech, czy to śmiech, czy to kapcan, czy to pan, na wesele przyjdzie w tan.
Para młoda ładna, ale gdy rok zleci, to jeszcze ładniejsze będą mieli dzieci. To co my śpiewamy, to tylko do śmiechu. Teraz by się zdało wypić po kielichu. Chociaż pani młoda szczerze przysięgała, to uważaj młody, by się nie zdradzała. Co tak młody myślisz, coś tak spuścił głowę, chyba se rozmyślasz, czy dostaniesz krowę. Dostaniesz krowę, dostaniesz i ciele, a żebyś się nie martwił, to twoje wesele.
Wedle przepowiedni, ta, co dostała wianek, następna wyjdzie za mąż.
Naprawdę musiałeś?
Ech, przypomniało mi się, jak to wyśmienicie się bawiłem na olgierdowym weselisku.
No nie mogłem się powstrzymać, musiałem mu napisać parę słów. Przekażesz mu ten list?
Przekażę.
Dzięki. Równy z ciebie gość, Wiedźminie. Chociaż nudziarz.
Piękny zwyczaj. Krasnolice panny wirujące w tańcu, rozpuszczone włosy, rozchełstane bluzki, a pod bluzkami falujące.
Daruj sobie.
Widziałeś? Shani złapała wianek. Wedle chłopskich podań to ona następna pójdzie za mąż.
Możliwe. Wybiła północ i wedle naszej umowy wracasz do krypty.
Nie mogę. Mam tu jeszcze sprawę do załatwienia.
Minęła północ. Możesz już zdjąć swoje piękne uszy. <laughs> Jeżeli chcesz, oczywiście.
Są bardzo ładne, ale myślę, że sobie od nich odpocznę.
Duch Witolda już poszedł?
Widzisz? Pyta o mnie. Znaczy tęskniła.
Cały czas tu jestem, moja słodka. Ten całus w tańcu tak mi uderzył do głowy, że choćby mnie mieli wysłać na męki, nie odejdę, póki nie dostanę jeszcze jednego albo dwóch. W ogóle wezmę, co dasz.
Mam nadzieję, że dobrze się bawiłeś.
Pocałowałaś mnie. Wiedziałem, że tak to się właśnie skończy. A przecież to dopiero początek.
Nie, to koniec. Wybiła północ. Chyba już na ciebie czas.
A tam nie przejmujmy się drobiazgami. Póki śmierć się o mnie nie upomniała, chyba możemy się jeszcze bawić, prawda?
A co z Geraltem? Przecież dałeś słowo.
Shani, skarbie, jestem martwy. Nie wymagaj zbyt wiele od trupa.
Witoldzie von Everec, wracaj tam, skąd przyszedłeś. Proszę.
Nie wtrącaj się.
Przestań! Błagam cię! Przestań!
Precz stąd, albo zabiorę cię ze sobą i sprawię, że będziesz tęsknił za swoją cuchnącą kryptą. Wybieraj.
Nie dręcz go.
<laughs> Na pewno nie zadręczę go na śmierć.
Co tu się dzieje?
Nie musiałeś się tak nad nim pastwić.
Oczywiście, że nie musiałem, ale mogłem.
Chyba nie zrobiłeś mu krzywdy.
Jedynie pozbyłem się natręta. Nie było potrzeby, żebyście dłużej znosili jego impertynencję. Bo widzisz, Geralt wypełnia pewne zadanie.
Ach, Geralt zawsze wypełnia jakieś zadanie. I zawsze znika, kiedy już mu się to uda.
Kto wie, może tym razem będzie inaczej. Zauważyłem, jak na siebie patrzycie. Poza tym całkiem przypadkowo znam waszą przeszłość.
Naprawdę? Skąd?
Shani kochana, czy pytasz orła, jak to się dzieje, że umie latać? No, ale najważniejsze, że Witold von Everec nie będzie już wam przeszkadzał.
Chciałbym zostać dłużej, ale
Nie tłumacz się, Geralt. Nie mam do ciebie pretensji. Wiedźmiński fach rządzi się swoimi prawami. A co do mnie, to może po prostu zbyt dużo sobie obiecywałam po tym weselu.
nie rozumiem.
Nieważne. Idę do Aldony. W końcu jestem druhną.
Próba zrozumienia kobiety zawsze się tak kończy.
A ty ją rozumiesz?
Oczywiście. Kobiety są bardzo proste. Problem polega na tym, że mężczyźni są skończonymi głupcami. Twoja przyjaciółka będzie się teraz obnosić ze swoim smutkiem. Narwij jej kwiatków albo przynieś coś do picia. Od razu jej przejdzie.
Obejdę się bez twoich rad.
Zależy jej na tobie. I ona też nie jest ci obojętna. Przecież nie musisz się z nią wiązać. W relacjach między ludźmi najpiękniejsza jest ta spontaniczna szczerość. Nie musicie skończyć jak Aldona i Jawnot. Dwoje biedaków, którzy weszli w układ, z którego nie mogą się już wyplątać. Wy możecie po prostu cieszyć się sobą. Miłej zabawy.
Dziołch nie bałamuć zbóju.